Siema, z tej strony Kamyk. Jesteśmy na kolejnej eksploracji. Dzisiaj będziemy zwiedzać młyn, stary młyn wodny z masą wyposażenia w środku, także witam się z wami i zaraz wchodzimy do środka. Muszę być na razie cicho, bo przed tym budynkiem, a raczej przed tymi dwoma budynkami i za budynkami są domy mieszkalne i ludzie tam są. <laughs> Także zakładam kamerę i zaraz wbijamy. Do tego budynku na razie nie będziemy wchodzić, bo w tym budynku oprócz ścian i podłogi dachu już też nie ma. To nic właśnie nie ma. Chcemy dostać się do tego, bo to jest właśnie główny budynek. Swoją drogą nie będę ukrywał, że już byłem w tym miejscu, także wiem, co tutaj znajdziemy. Ale jak byłem tu pierwszy raz, to jeszcze nie nagrywałem. Nie powinienem tego dotykać. Ledwo się trzyma. Tu nie będziemy się wychylać, bo tak jak widzicie, jest tutaj dom, w którym ktoś mieszka i nie chcę, żeby mnie zauważyli. Mam też nadzieję, że nikt mnie nie usłyszy, bo szkoda by było nie zwiedzić tego.
Jesteśmy w środku. Mamy pierwsze pomieszczenie. Szatnie dla pracowników. Szatnie plus może toaletę. No toaletę raczej nie, bo tylko są umywalki i, i boiler. Ale za to ile mamy szafek? Mamy cztery czy trzy szafki. Czyżby dla trzech pracowników? A może jedna szafka jest dla dwóch osób. Tu mamy coś w stylu biura. Biura, w którym dach już się niestety zapada. A raczej jego większa część już zdążyła się zapaść. Dach, y, sufit mam na myśli. Została jeszcze jakaś szafa i piec kaflowy. Mamy krzesełko jakieś też zepsute, a tu też jakaś szafka. A tu mamy za to jakąś książkę. Ale tutaj będę musiał, tu będę musiał wyblurować niestety, ponieważ jest napisana miejscowość. Ale jest też napisany obok rok i jest to rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. Przyznam się szczerze, że nie pamiętam do końca, kiedy został opuszczony ten młyn. Ale widać ogólnie, że dosyć dawno. Dobra, wchodzimy do części głównej. Mamy pierwsze maszyny, stare maszyny. Są to najprawdopodobniej mlewniki do mąki, ale bardzo, ale to bardzo stare. Mówię mlewniki do mąki, chodzi mi o te dwa, o te dwie maszyny, a ta trzecia, powiem szczerze, że nie wiem do końca, co to może być. Może też jakiś, jakiegoś rodzaju mlewnik. Ja mam nadzieję, że dobrze mówię, że to są mlewniki, bo widziałem, jak wyglądają mlewniki yy, z tych czasów, nowe, nowoczesne, a te są dosyć stare i wygląda to podobnie, ale nie tak samo. Zakaz palenia, no bo wiadomo, że, że mąka produkuje dużo pyłów, które są łatwopalne. Tutaj nie mam pojęcia, co to jest za maszyna, raczej Ktoś kładem przejechał. Tutaj te wszystkie pionowe konstrukcje to są prawdopodobnie podnośniki. Mamy jakąś szafkę też. Damy radę ją otworzyć? Szafka, szafka na jakieś narzędzia może. Niestety narzędzi już nie znajdziemy, oprócz jakiegoś, jakiejś części szczotki. Te żółte kratki to są osłony, to jest osłona pasów transmisyjnych, a pasy transmisyjne możecie zobaczyć tutaj w środku. Tu mamy jakieś drzwi, ale ciekawe, czy da się je otworzyć. Nie sądzę. Są strasznie. A to w ogóle jest przebite deska. A za tymi drzwiami? Mam nadzieję, że będzie widać na kamerze. Jest to jedno z lepiej zachowanych miejsc, w których byłem, jeśli chodzi o pozostałości, które tutaj w środku zostały. Mamy jakiś silnik do maszyny. Całkiem spory. O, tutaj też mamy osłonę. Osłony pasów transmisyjnych. Nie wiem tylko, do czego służy to, no ale tu też mamy jakieś pasy. A tu dosyć duże koło, które, które jeszcze nawet się kręci, jeśli trochę siły użyjemy. Oczywiście nie będę za mocno tym bujał, bo nie chcemy nic tu zniszczyć, ale naprawdę podoba mi się to, w jakim stanie to wszystko się znajduje. Z tego co widzę, nawet podłoga nie jest taka cienka, bo te deski, te belki są dosyć grube i nie powinniśmy mieć problemu, że to się zarwie. Jeszcze kask nawet jakiś został. Ogólnie mam szczęście, jeśli chodzi o to miejsce, bo dowiedziałem się, że planowana jest tutaj rozbiórka całego obiektu. Nie wiem, czy już rozpoczęli, ale na pewno jak ostatni raz tu byłem, to nie było tego płotu, który widzieliście przed budynkami. Także już na to wychodzi, że, że ktoś już rozpoczął wyburzanie. Jeszcze jakie buteleczki stare. Ciekawe, ciekawe od czego.
Sprzęt przeciwpożarowy. Nakładanie i zdejmowanie pasów podczas ruchu surowo wzbronione. Te pasy były na tyle niebezpieczne, że jeżeli ktoś włożyłby rękę podczas tego, jak to wszystko pracuje, to mógł mu urwać rękę. Także bardzo niebezpieczna sprawa i ta osłona, która jest dookoła tych pasów, prawdopodobnie właśnie służy do tego, żeby nie chronić pas, a osoby, które tu pracowały przed tym, żeby nic się im nie stało. Tutaj jeszcze widzę jakiś podest. Możliwe, że jakaś maszyna tu stała, ale, ale została zdjęta. Pójdziemy sobie na górę i zwiedzimy wyższe piętra. Tu już na piętrze widzę, że jest trochę jaśniej. Być może nie będziemy musieli używać latarki. Ale bardzo nieprzyjemny zapach. Śmierdzi stęchlizną. Tu jeszcze kolejne osłony, ale widać, że już faktycznie została rozpoczęta rozbiórka, bo z tego co, oj, z tego co pamiętam, to te wszystkie części nie leżały, a były poustawiane i pomocowane wszędzie tutaj w tym miejscu. Trochę niepewna podłoga. Tu kolejna maszyna. Tutaj niestety powiem uczciwie, że nie do końca wiem, co to może być. A te rury i prawdopodobnie też te drewniane elementy służyły do nasypywania towaru, który tutaj produkowano, do worków. Przekręcano prawdopodobnie tą dźwignię, której niestety już nie ruszę. I towar leciał do worków, po czym wiązano te worki i odstawiano. Teraz właśnie tak myślę, że skoro tu jest tyle maszyn, a w tym drugim budynku nie ma ani jednej, tylko jest kilka, <clears throat> przepraszam, jest kilka pięter po prostu pustych, to tamten budynek mógł służyć jako magazyn, a ten jako budynek produkcji, czyli tutaj robiono całą mąkę i przetransportowywano ją do tamtego miejsca. Tylko myślę, którędy oni tam to wnosili, bo nie widziałem żadnych drzwi. Tak jak mówiłem wcześniej, wszędzie dookoła tego miejsca są budynki. Tu też tabliczka zakazująca nakładania i zdejmowania pasów podczas ruchu.
Mamy ostatnie piętro, na którym spójrzcie tylko, ile zachowało się wszystkich maszyn, przeróżnych konstrukcji. Coś pięknego. Jak już wcześniej wspomniałem na dole, to jest to jedno z bardziej zachowanych miejsc, w których byłem. Na tym piętrze na pewno wiem, że to duże pudło, które tu widzicie, to jest odsiewacz do mąki. Niestety nie wiem, co to jest za maszyna i nie wiem, co to jest za maszyna. Tam może nawet nie będziemy wchodzić, bo widzę, że tu jest strasznie zarwana podłoga, a te deski to już nie są takie belki jak między parterem a piwnicą, tylko tu już są faktycznie deski bardzo cieniutkie i w strasznym stanie. Także nie będę się pchał tutaj pod tamtą maszynę, tylko obejdę w tym miejscu piętro. Widziałem też w ogóle, że jest tu wejście na dach. Nie jestem pewien, czy ta drabinka, te schodki są na tyle wytrzymałe, żebym mógł tam przejść. Strasznie wieje wiatr na tym ostatnim piętrze. Przejechało jakieś auto. I teraz pytanie, czy jest to auto kogoś, kto mieszka tutaj naprzeciwko? Mamy szczęście. Ale nie będę się wychylał. I na razie na pewno muszę poczekać z wyjściem stąd. Tylko czy to spadło z góry? Czy to stało i po prostu obaliło się? Ale dobrze, że nie spadło jeszcze niżej, bo narobiłoby niezłych szkód. Będę pomału schodził, bo wyżej już nie wejdziemy. Postaram się jeszcze wejść do tego drugiego budynku, który myślę, że był magazynem. A co my mamy tutaj? Ja powiem wam szczerze, że jak byłem tu pierwszy raz, to ta płyta była tak położona, że ja nie wiedziałem, że tu jest jakieś wejście. O kurde. Ale nic tu nie ma oprócz tego wału, który idzie z piwnicy od tego koła. Może zamknę to, żeby nikt przez przypadek tu nie wpadł. Pamiętam, żeby tego nie dotykać.
A, są tutaj drzwi, których nie widziałem. Mamy drabinę na dach, ale z tego co ja widziałem, jak tu szedłem, to tego dachu już nie ma. Także nie bardzo jest na co wejść. Tu też jest drabina na dach, ale również nie ma tego dachu. Możemy wejść ewentualnie jeszcze tutaj, gdzie prawdopodobnie były jakieś biura. O, wszystko zarwane. Zostawię tu plecak, myślę, że nikt przez ten czas go nie ukradnie. Cała konstrukcja zarywa się i to głównie w jednym miejscu, dlatego może zwiedzimy to w miarę szybko i oczywiście po cichu. W tym miejscu żegnam się z wami. Mam nadzieję, że eksploracja się podobała i że zostaniecie dalej, żeby oglądać kolejne odcinki. A przy okazji co? Przy okazji życzę wszystkim dużo zdrowia, bo dzisiaj jest ostatni dzień roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Także najlepsze życzenia dla was wszystkich. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Ciao!